Tytuł za chwilę zostanie wyświetlony, ale dotyczy sposobu zniszczenia małego fragmentu samolotu. Czyli znów mamy referat dotyczący fragmentu, niestety tylko bardzo małego fragmentu samolotu. Proszę bardzo.
Dobry Państwu, Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo.
Bardzo blisko mikrofon przy ustach.
Mam niewiele czasu, w związku z tym, że pierwszy raz ta prezentacja będzie przewijała się automatycznie z dobrymi komentarzami, bo właściwie to ja dostałem zadanie, żeby opisać, co się stało z niewielkim fragmentem tego samolotu, który jest w dyspozycji, powiedzmy tutaj w kraju. I na podstawie serii zdjęć miałem kontakt z tym przedmiotem 40 minut. Na zmierzenie, zrobienie 44 zdjęć, z których 41 pokażę. Te zdjęcia będą się pokazywały systematycznie i po prostu to się będzie przewijało. Tytuł widzicie Państwo i w związku z tym powiem tylko tyle, że miałem do dyspozycji 7 zdjęć zwanych fotogramami, 41 własnych. Wszystkie zdjęcia dotyczyły jednego niewielkiego fragmentu, który został wyrwany z samolotu, sądzę, w wyniku eksplozji. Proszę czytać raczej te na niebiesko podane napisy. W takim razie sprawa jest taka, to samo po angielsku. Zdjęcia zostały obejrzane, oglądałem je w dużym powiększeniu. Doszedł, fotogramy, jakie zostały podane w takiej postaci, jakiej je otrzymałem, i na tych fotogramach jest podana linijka, skala. Jedynie fotogram 2 przycięto, usunięto człowieka, który to trzymał. Moje zdjęcia, które ich jest więcej, pokazują element, zarówno linijkę, jak i zbliżenia. Obecność szczątków roślinnych na tym elemencie mnie zaskoczyło. Świadczy to, że do tego elementu nie dotarła wysoka temperatura, która była w wyniku wypalania traw, bo element znaleziono, schowano do trawy, żeby w trawę gdzieś, żeby nie skonfiskowano elementu, a rano się okazało, że był już po pożarze, po wypaleniu traw. W takim razie tutaj widzicie Państwo ten element, a tutaj opublikowany, a co więcej, profesor Berczyński pokazał te same zdjęcia dziś, 20 minut temu. Wrócę do tego później. Wnętrze tego jest bardzo nieregularną, ma tutaj nakładkę, jest osmalone, natomiast z zewnątrz wszystkie zdjęcia pokażą, że jest srebrny, piękny kolor, gdzie nie, gdzie tylko jakieś działanie tego ognia czy wysokiej temperatury. Różne ujęcia, widoczne osmalenia i to wyraźnie wskazuje, że jest to jakaś owiewka jakiegoś wspornika, który podtrzymywał jakiś element samolotu.
Tutaj jest trawa w otworze, będzie to lepiej widoczne. Serię tych zdjęć rozpocząłem widoki z kilku stron. Może nie będę tego. Element ma 40 na 20 cm mniej więcej wymiary i podane grubości zmierzyłem również powłokę, płaskownik, kątownik poszczególnych. Teraz jeszcze w dniu 21 sierpnia, wtedy robiłem zdjęcia, właśnie były te szczątki roślinne. Jeśli ogień ich nie zniszczył, to musiał zadziałać wcześniej. Mówię twardo, wybuch. To nie ma rady. Teraz i znowu osmolenia wewnątrz. Tutaj mamy bardzo silne żeberko. Niewielki fragment, a już z takim żebrem. Tutaj rozerwanie powłoki, rozsunięcie się tego w wyniku sił rozciągających wewnętrznych. W takim razie znowu, to już bez komentarza, inne ujęcie, znowu inne ujęcie, rozerwanie, rozchylenie. Widać wszędzie nieregularne, na innych zdjęciach będzie to świetnie widoczne. To niezbyt dobre zdjęcie, ale urwane wszystkie krawędzie. Ten element został odstrzelony od konstrukcji. Po prostu. To z zewnątrz niewielki fragment przebarwiony, ale w wyniku sił rozciągających jest popękana zewnętrzna powłoka. To będzie widoczne na wielu miejscach. Ten materiał był rozciągany, pomimo że wydaje się, że jest nieruszony, nazwijmy. Jeszcze no to wyraźnie jest owiewka, która do czegoś była przymocowana. I znowu ciągle wracam. Ja to wziąłem zdjęcie z naszego dziennika z piątku. Teraz to już czekam, żeby się zmieniło, za chwilę się zmieni. Porozrywane nity, powiększenie. To nie tylko wyrwane, jeszcze w dodatku to jest z jakimś skręceniem. W związku z tym teraz te krawędzie wszystkie mocno popękane będą lepsze. O, tutaj jest bardzo istotne. Ciśnienie gazu rozchyliło ten element, już to nie jest normalne. Tutaj znowu po osłabieniu nitami zostało urwane. Z zewnątrz srebro, wewnątrz no po prostu sadza, no nie wiem co to jest. Za krótko miałem dostęp do tego. Po prostu należałoby teraz po tym obejrzeniu jeszcze raz się do tego zabrać i przyjrzeć się. A może właśnie kolega, który przed chwilą prezentował, powinien zbadać chemicznie powierzchnię tego elementu. Teraz ciekawe jest, no co, jeszcze tak, zastanawia obecność na rysunku podłużnej i przynitowanej blachy, o tej nieregularnej blachy. Skąd ona się tam wzięła? Przecież to jest nienormalne.
Te wnętrze, to już to się to powtarza, tylko obejrzymy to. To oczywiście jest porozchylane, tu urwane. Widać ten profil aerodynamiczny, wyprofilowany aerodynamicznie, żebro, znowu rozchylenie, znowu żebro. Te żebro jest niewielkie. Jeśli potem jest mowa o badaniach jakichś wytrzymałościowych, żeby określić dane materiałowe, to my nie dysponujemy takim dużym elementem, żeby zrobić dobre próbki. To ciągle się trochę powtarza, znowu powiększenie tamtego zdjęcia. No to powiem tylko tyle, że ta powierzchnia stanowiła zamkniętą, zamykała zamkniętą jakąś całość. W związku z powyższym, jeśli osmalenie są... I teraz pytanie, czy to była reparacja, czy to był jakiś inny cel w ogóle tej szczeliny? No, czy to jest normalne w normalnej konstrukcji cel i przyczyna istnienia tej szczeliny? No, mówi się, że to mogło być pęknięcie zmęczeniowe, coś i reparacja. Według mnie to coś jest nie tak. Tutaj znowu rozstępy, można powiedzieć, że tak powiem, to trochę medyczne pojęcie, rozstępy tej powłoki zewnętrznej. Ubytki całe w wyniku pęknięcia, coś zostało wyrwane. Jedyne miejsce, gdzie widać ściskanie pofalowane, ta harmonika, którą ktoś tutaj wypowiedział, i trawa, proszę bardzo, w otworze po nicie. W związku z tym te osmelenie nie mogło pochodzić od, że tak powiem, od wypalania traw. Po prostu powstało wcześniej, nazwijmy to rzecz po imieniu. To jest jakieś zbliżenie. Teraz tutaj, proszę Państwa, zwykły, ordynarny karton. Skąd się karton wziął w samolocie o konstrukcji metalowej? I zobaczcie, to jeszcze raz ta harmonika. I znowu, tutaj widać liść przylepiony. I zaraz będziemy jeszcze widzieli ten karton. To też pytanie. Można stwierdzić, że widoczne szczeliny i wywinięcia krawędzi są nienaturalne dla zwykłej praktyki konstruktorskiej. Wyrwane nity. I tutaj zaraz zobaczymy jeszcze raz. Tutaj ten karton źle widoczny jest, ale ten karton się powtarza i to jego jest dużo. Po prostu to jest miękkie w dotyku. I jeszcze raz trawa. I ciągle wszędzie widać ślady sił rozciągających. O, proszę bardzo. Tutaj mamy karton, tutaj mamy karton. Pytanie, skąd tyle kartonu? Po co jest konstrukcji stalowej lotniczej, która, jak powiedziano przed chwilą, nie musi być ciśnieniowo uszczelniana? Bo to nie jest przestrzeń ciśnieniowa. O, znowu, ja to eksponowałem w kilku miejscach, że pod znitowanymi elementami jest na raz ni stąd, ni zowąd karton.
Poczekamy, to się szybko przewija. O, i tutaj karton, i tutaj karton, pod tą nakładką. I pytanie jeszcze. Przy konstrukcji nitowanej ni stąd, ni zowąd pojawia się coś 6 nitów, które akurat widziałem na tej śrub. W związku z tym pytanie, skąd one się tam wzięły i po co? Ja powiem tylko tyle, że element jest porozrywany w zestawieniu obserwacji i co wskazuje raczej na wybuch. Część nitów została wyrwana i nastąpiły pewne przesunięcia. Teraz, no to może zaraz następne, już na to tylko zwróciłem uwagę. Teraz nienaturalne rozgięcia, ubytki, pęknięcia powłoki, rozerwane krawędzie, wyraźnie rozerwane. To jest typowe dla prób no, zrywania stali, powiedzmy, w maszynie wytrzymałościowej. Dokładnie to samo. Teraz ustalenie danych materiałowych. Jesteśmy w stanie w stosunku do norm, akurat na tą się powołałem, o tutaj, to może być najmniejsza, bardzo nietypowa próbka, którą można wyciąć i to prawdopodobnie jedna tylko z tego elementu. I co więcej, ten element zostanie wtedy zniszczony. Po prostu zniszczony, bo trzeba go wyciąć. Teraz pełnej informacji na temat no, swoich wyrobów producenci nie podają. To samo zrobili pewnie i Rosjanie, nie tylko Rosjanie, Amerykanie i tak dalej. Przygotowane i to uwagi na temat przygotowania próbek, to nie jest ważne. Teraz podtrzymywane urządzenia przez ten element, być może fragment, co prawda nie, może nie silników, ale lotek, może klap, trymerów, zbiorników paliwa, widocznych zresztą na zdjęciu. Nie wiem, bo to trzeba byłoby obejrzeć. Teraz, znaczy, czy rysunki dobre samolotu, czy po prostu obejrzeć samolot stojący z numerem numer 2. I ciągle wszystko, zniszczenia pochodzą według mnie od eksplozji. Czym dłużej to oglądam, jestem bardziej pewny. Nie można wykluczyć, że jedno ze źródeł eksplozji mogło znajdować się wewnątrz zamkniętej przestrzeni opisywanego elementu. Świadczy o tym wyrwanie elementu całego z konstrukcji, rozchylenie blach, no i wyrwanie nitów. A tutaj porównałem to, co pokazywał profesor Berczyński i ten fotogram. Proszę Państwa, doszedłem na podstawie tego do wniosku, że jest podobny charakter zniszczenia, a w związku z tym o taka konkluzja. Można podejrzewać, że była to dobrze przygotowana wielopunktowa eksplozja, która na przykład odcięła skrzydło jak potrzeba. I to jest koniec mojej prezentacji. A jedno, co chcę w tej chwili jeszcze do tego dodać, że referat pisałem w takiej scenerii. Na komputerze.
Dziękuję bardzo.
Ja rozumiem, że ten materiał będzie wnikliwie przez różne służby oglądany i dlatego postarałem się pokazać wszystko. To jest tekst, który jest wydrukowany. Nieliczne zdjęcia zostały dodane w ostatnim momencie.
Dziękuję bardzo jeszcze raz.